Nowy petek. Cześć! Dzisiaj są Mikołajki, więc dostałam nowego petka. <clears throat> Nie od rodziców, tylko od wujka. A to jest łabądek. Jaki śliczny, nie? Tu, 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 tu. Zawsze o nim marzyłam. I wreszcie moje marzenie się spełniło. Dobra, nie przedłużam, tylko go zacznę otwierać. Okej. Okej. Jest, udało mi się. Teraz katalog. O nie, nie lubię tego. Jest, teraz mi się udało. Jaka naklejka? Wow, paw. Jaki ładny. O, stary. Dobra, teraz wyciągam go. Ech. O, bez... Co to jest przyklejone? Nie znoszę tego. O, jest. Na razie odłożymy mojego ślicznego łabądka i wezmę z góry. O, jest. To zawsze zbieram. Jak mam oczywiście dwupaki. O, i to też. To wycinam. Teraz wanienka. <laughs> Nawet nie była przyczepiona. I na końcu łabądek. Ech. Ech, co z tym? O, jest. Głupie gumki. Au, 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 ała. Przyczepiona. O, jest, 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 jest. Aha, jeszcze tu jest. No tak, to łabądek, wanienka i naklejka paw. A łabądek będzie miała na imię Liliana, <clears throat> a zmiękczenie tego imienia to będzie Lila. Cześć, jestem Lila i jestem łabądkiem. La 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 la. <laughs> La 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 la. Ja uwielbiam swoją wanienkę. <laughs> I to był mój nowy petek z okazji Mikołajek, czyli łabędź Liliana. Cześć! Cześć!